Globalne Święto Lean Management, które łączy cały świat od pięciu lat. Lean Global Connection dwa tysiące dwadzieścia pięć. No dobrze, co zrobić, gdy pandemia zamyka świat, a tysiące ekspertów nie mogą się spotkać? To był problem. I właśnie wtedy, w tym chaosie, pojawił się pomysł. A co, gdyby wszystko przenieść do sieci? I tak to się zaczęło. Pięć lat, co roku nowy temat, zawsze w punkt z globalnymi wyzwaniami.
No dobra, ale co w tym jest takiego niezwykłego? Sprawdźmy, dlaczego to prawdziwy fenomen.
Po pierwsze, zero złotych. Tak, dokładnie, cała ta wiedza jest dostępna zupełnie za darmo. Po drugie, leci przez dwadzieścia cztery godziny. Non-stop, nieważne gdzie jesteś na świecie, możesz dołączyć. A prelegenci? Ponad setka. To nie byle kto. To absolutna czołówka światowego Lean. I pomyślcie, ponad sto dwadzieścia krajów na liście uczestników. To jest dopiero globalna wymiana myśli.
W skrócie, masa praktycznej wiedzy, globalne spojrzenie i wszystko dostępne na YouTube. Czego chcieć więcej?
Ale chwila, w tym roku stało się coś ekstra. Na globalnej scenie mocno zabłysnęła Polska. Na przykład AstraZeneca. Opowiedzieli, jak Lean w finansach zamienił opór pracowników w czyste zaangażowanie. Potem Solaris z genialnym podejściem. Pokazali, że liczą się wartości, a nie tylko formalna władza. A Volkswagen Poznań? Wow, połączyli Lean z V R, tak, wirtualna rzeczywistość. To jest przyszłość.
I na koniec BorgWarner z konkretnym rozwiązaniem problemu wdrażania ludzi. Super praktyczny case study.
Więc mamy to, światowej klasy wiedza Lean plus historię sukcesu prosto z naszego podwórka. Więc pytanie na koniec jest proste. Jak tę całą inspirację przełożyć na konkretne działania u siebie? Jeśli przegapiłeś tegoroczną edycję Lean Global Connection lub chcesz ponownie doświadczyć mocy globalnej społeczności Lean, zaznacz już teraz w kalendarzu listopad dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Zaciekawiło Cię to? Świetnie! Na blogu czeka na Ciebie pełen artykuł. Zajrzyj koniecznie już teraz. L S S for managers kropka com.